Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Jesteśmy na plantacji borówkowej w Mariankach u Państwa Malczewskich z Błeszna. Proszę Państwa, nasz słynny Duke. W tym roku zapowiada się świetny zbiór. Rośliny były bardzo, bardzo silnie pocięte, ale to przynosi efekt w postaci super jakości owoców. Tutaj później wydajność jest zbioru niesamowita, a też wydajność plantacji też jest bardzo, bardzo wysoka. To jest około 15 ton z hektara. Tyle było w zeszłym roku i w tym roku spodziewamy się, że będzie nie mniej. Ja się nawet spodziewałem, że w tym roku będzie może i więcej niż w zeszłym. Natomiast cóż, pani Małgosia bardzo mocno wycięła te rośliny. No, dzięki temu mamy ten ładny wzrost na przykład. Chociaż ten wzrost byłby jeszcze lepszy. Dlaczego? Ano tak się złożyło, że w tym roku na tym polu woda nie jest zakwaszana. Zakwaszanie wody wynika tylko ze stosowania nawozu Kalfon. I to jest w tej chwili podstawa w odżywianiu poprzez fertygację. Także zakwaszanie wody kalfonem, zakwaszanie gleby poprzez stosowanie siarczanu amonu. No i w tym roku na tej plantacji akurat to musi wystarczyć. Mamy też takie drugie poletko, gdzie miejsce jest wybitnie nie pod borówkę. Dlaczego? Nie ze względu na jakość gleby, tylko na jej historię, bo tam są borówki posadzone na polu, gdzie wcześniej były tunele, a w tych tunelach papryka. W związku z tym tam jest bardzo wysokie zasolenie w glebie i bardzo wysokie pH. I tego pH ciężko jest zbić. Ta gleba jeszcze przez wiele lat będzie naprawdę taka, no, według książek nie nadająca się do uprawy borówki. Ale jednak ta borówka tam rośnie. W zeszłym roku pierwszy raz coś tam kombinowaliśmy. Udało się tą plantację jakoś tam utrzymać przy życiu, ale w tym roku, kiedy założone są urządzenia, jest pomiar pH, jest pomiar EC, kiedy jest zakwaszana ciągle woda, to te borówki na tej ziemi, która ponoć no, nie powinna się nadawać pod uprawę borówki, mają w tej chwili lepsze przyrosty i ładniejszy kolor niż ta, a więc rokują dobrze na przyszłość. Natomiast ta, no cóż, myślę, że i tak będzie w tym roku wspaniała. Proszę Państwa, tu już były 3 zabiegi Expando.
Ponieważ owoców jest bardzo, bardzo dużo, zawnioskowałem o to, żeby w tym przypadku na tej plantacji zrobić jeszcze jeden czwarty zabieg Expando. Co jeszcze? Oprócz Expando oczywiście Great VG, czyli aminokwasy, Calgreen albo Calboron, czyli wapń, no i Green Mix, czyli magnez i mikroelementy. Tak naprzemiennie. I jeszcze chyba jeden ostatni zabieg przeciw grzybom i w tym sezonie to praktycznie będzie tyle, bo za chwileczkę te krzewy się już tak rozłożą, że będzie ciężko przejechać ciągnikiem z opryskiwaczem. No i szkoda, szkoda każdej tej garstki wspaniałych owoców. Proszę Państwa, tak to wygląda w tej chwili. Jeszcze nie ma owoców zapalonych, ale wybarwianie myślę, że gdzieś za tydzień się już zacznie. Wygląda jak na razie super. Na pewno będziemy Państwu pokazywali to jeszcze w trakcie zbiorów, kiedy będą dojrzałe owoce. A teraz, proszę Państwa, przyjeżdżamy do Błeszna, do Państwa Kopyckich w tunele foliowe, bo tam też jest Duke, tylko w tunelach. Proszę Państwa, jesteśmy w tunelu Państwa Kopyckich. To też jest odmiana Duke. I oczywiście Duke w tunelu rośnie zupełnie inaczej. Rośliny są bardziej takie wykładające się, bardziej wiotkie. Te rośliny w tym roku były bardzo mocno pocięte. I uwaga, jesteśmy tutaj już po pierwszym zbiorze. W zależności od tunelu średnio z jednego krzaka zebrano już od 1 kg do 1,40 kg, w niektórych przypadkach 1,5 kg z jednej rośliny. Więc tak liczymy, że średnio około 3 kg z jednej rośliny średnio. Tak powinno się zebrać. Owoce są ładne. Cena w tej chwili jest wyśmienita. Owoce są zabierane prosto z gospodarstwa, nie trzeba nigdzie jeździć. Odbiorcy przyjeżdżają, zamawiają. Towar jest piękny. Jeszcze dwa zbiory. Pierwszy mamy za sobą, drugi sprzątnie większość i to prawdopodobnie będzie taki największy zbiór. No i zostaną jeszcze na trzeci zbiór takie niedobitki. Myślę, że nie więcej jak 1/4.
Proszę Państwa, to też jest trudne miejsce, bo na tych polach tu wszędzie wcześniej była papryka, a więc problemy z glebą są. Te rośliny nie mają tutaj luksusowych warunków do życia, do wzrostu. Ale jest bardzo dobrze zmontowany tutaj system do nawadniania i do fertygacji. Urządzenia są w odpowiedniej kolejności postawione. Zrobione jest tak, że czujniki, które są w kontenerze, pokazują te same praktycznie parametry cieczy, które są tutaj na dole tej cieczy, która wypływa z kroplowników tutaj pod roślinami. A więc jest to zrobione bardzo dobrze. Dzięki temu mamy dokładność, jeśli chodzi o pilnowanie pH, EC. No i pomimo takiej gleby, która, przypominam, może już Państwo się będziecie śmieli, że do znudzenia, ale no po papryce pole według książek nie nadaje się do uprawy borówki, a jednak się udaje. Dziękujemy serdecznie, zapraszamy do następnych odcinków. Ten system do nawadniania, który tutaj jest, pokażemy pewnie następnym razem.